Proszę opowiedzieć troszkę o swoim wynalazku.
To jest tak naprawdę nasz wynalazek, całej firmy, całego zespołu Exotechu. To jest Luna, nasz robot rehabilitacyjny do rehabilitacji ortopedycznej i neurologicznej. Wszędzie tam, gdzie mamy pacjentów, którym musimy zwiększyć siłę mięśniową, zwiększyć zakres ruchu, potrzebują specjalistycznej rehabilitacji neurologicznej albo chcemy zwiększyć możliwości naszych rehabilitantów, wszędzie tam Luna to jest robot dla ośrodków rehabilitacyjnych.
A skąd pomysł na taki wynalazek, takie przedsięwzięcie?
No, zaczęliśmy od technologii egzoszkieletów. Widzieliśmy osoby z zanikami mięśni, dystrofia mięśniowa Duchenne'a, stwardnienia rozsiane, udary mózgu. Wszędzie tam, gdzie pacjenci nie są w stanie ruszać własnymi rękami, nie są w stanie ruszać własnymi nogami, zdani są na dramat życiowy. Powiedzieliśmy, że tak nie może być, że musimy zrobić coś, co by im pomogło i Luna jest odpowiedzią na ich potrzeby. Luna korzysta z sygnałów elektrycznych bezpośrednio z mięśni, wykrywa najsłabsze i najlżejsze sygnały, które pacjent ma. Nawet taki pacjent, który nie jest w stanie ruszyć się już sam, jest w stanie ćwiczyć na Lunie, jest w stanie ruszać się z Luną i jest w stanie zmieniać się z Luną na lepsze.
A jak Luna jest odbierana przez rynek?
Wydaje mi się, że dobrze. Z tymi centrami rehabilitacyjnymi, z którymi rozmawiamy, współpracujemy cały czas. To jest odpowiedź na ich potrzeby. My nigdy nie powiedzieliśmy, że wiemy wszystko o rehabilitacji. Powiedzieliśmy, że chcemy zmienić ją, chcemy zmienić ją robotami i kolejne centra rehabilitacyjne, z którymi pracowaliśmy, mówiły nam swoje potrzeby, mówiły nam to, z czym mają problem i jakie problemy są na rynku. My wszystkie te problemy po kolei adresujemy po to, by Luna stała się standardem zrobotyzowanej rehabilitacji, by ona mogła być przyszłością i walczyć z problemami, które my już w Europie mamy, które są w Stanach i te problemy to jest, że jest za mało specjalistów rehabilitantów i zbyt ciężko jest dostać profesjonalną opiekę zdrowotną.
A dlaczego Kraków i Life Science Park?
No, my tak naprawdę jako Exotech jesteśmy ze Śląska i firma jest zlokalizowana w Gliwicach, natomiast tworząc technologię, szukaliśmy inwestora, który będzie najlepszy dla nas, nie tylko pod względem finansowym, ale przede wszystkim pod względem merytorycznym. Ktoś, kto będzie rozmawiał z nami naszym językiem, ktoś, kto będzie rozumiał nasze problemy i będzie rozumiał rynek. I ze wszystkich inwestorów, z którymi rozmawialiśmy, od których mieliśmy oferty inwestycji, właśnie Jagiellońskie Centrum Innowacji było najlepszym inwestorem, no i dlatego tu jesteśmy.